Tu Ekspres Czytelniczy IPN. Będziemy rozmawiać o książkach i historii. Naszymi gośćmi będą badacze IPN, świadkowie historii, pracownicy miejsc pamięci narodowej. Zapraszam. Maciej Fox. Dzień dobry Państwu. Dziś porozmawiamy o wojskowości. Dlaczego Kazimierz Raszewski wstąpił do pruskiego wojska? Dlaczego jego wspomnienia wzbudziły kontrowersje? W których miejscach budzą dziś wątpliwości? O tym między innymi porozmawiam z naszym gościem, a jest nim dzisiaj doktor habilitowany Daniel Koreś z Oddziałowego Biura Badań Historycznych IPN we Wrocławiu, autor szkicu biograficznego do książki Kazimierz Raszewski – Wspomnienia z własnych przeżyć do końca roku 1920. Dzień dobry.
Dzień dobry Państwu.
Patrząc na Twoje dokonania naukowe i popularyzatorskie, od razu można dostrzec zainteresowanie wojskiem i biografistyką. Byłeś redaktorem lub autorem wielu książek z dziedziny wojskowości, m.in. biografii szefa oddziału trzeciego i szefa operacji Komendy Głównej AK, a także znanego studium biograficznego generała brygady Aleksandra Radwana Pragłowskiego. Skąd to zainteresowanie? Co cię pociąga w wojskowości?
<laughs> No, to zainteresowanie, które się narodziło dawno temu, tak, jeśli chodzi o wojskowość, a jeśli chodzi o biografistykę, to ono jest nieco świeższej proweniencji, bo sięga studiów, no, tak naprawdę seminarium magisterskiego u profesora Jerzego Maronia, na którym co prawda nie pisałem pracy z biografistyki wojskowej II Rzeczpospolitej, a zupełnie z innego okresu XX wieku i z armii niemieckiej w czasie II wojny światowej, ale gdy skończyłem studia magisterskie i uznałem, że dobrym pomysłem na życie, wręcz z obecnej perspektywy powiedziałbym szalonym, jest zrobienie doktoratu, to mój promotor mi podsunął temat biograficzny, no i tak złapałem i do dzisiaj jakoś kontynuuję badania w zakresie biografistyki wojskowej.
Książka, o której będziemy rozmawiać, ukazuje się w pewnej serii. Czy możesz o niej opowiedzieć?
Oczywiście, bo byłem jej pomysłodawcą. <laughs> Kilka lat temu doszedłem do wniosku, że w Instytucie Pamięci Narodowej istnieje przestrzeń do tego, żeby stworzyć tak zwaną serię wojskową. Serię, która, tak jak wskazuje nazwa wojskowa, będzie skupiać książki o tematyce militarnej, oczywiście z historii dwudziestowiecznej Polski. Na samym początku uznałem, że seria będzie podzielona na kilka podserii, więc źródła, monografie, obecnie to już będą słowniki biograficzne, za chwilę ukaże się słownik biograficzny myśliwców polskich z kampanii polskiej 1939 roku i wspomnienia, czy też pamiętniki, edycje źródłowe tego rodzaju, których, że tak powiem, reprezentantem jest omawiana dzisiaj tutaj praca czyli wspomnienia Kazimierza Raszewskiego.
Generał broni Kazimierz Raszewski to postać nieco zapomniana. Dlaczego się nią zainteresowałeś?
To często tak bywa, że interesują nas postacie, które coś po sobie zostawiają. Oczywiście interesujące są też ich życiorysy, interesujące są ich czyny, ich dokonania, ale dla historyka ważne i interesujące jest, żeby mieć jakieś źródło dobre narracyjne, które przybliży nam biografię danej postaci. No i takim źródłem narracyjnym znakomitym są wspomnienia. A Kazimierz Raszewski był, no mogę to powiedzieć chyba z czystym sumieniem, jeden z nielicznych polskich generałów, który pozostawił obszerne wspomnienia. Ba, to nie tylko są obszerne wspomnienia, wydane przed wojną i oczywiście obecnie bardzo trudno dostępne. To wydanie przedwojenne z 1938 roku jest trudno dostępne na rynku antykwarycznym nawet. I te wspomnienia przede wszystkim, które obejmują cały okres jego życia, od najmłodszych lat do, no właśnie, nie do momentu wydania wspomnień, tylko do końca wojny, można powiedzieć, przynajmniej do aktywnej fazy tej wojny polsko-sowieckiej, czy też polsko-bolszewickiej w 1920 roku. A więc to jest interesujące, gdyż mamy źródło narracyjne, które nam coś może powiedzieć o postaci, która ją napisała, ale może też nam interesująco zarysować jej karierę życiową, ludzi, których spotkała, wydarzenia, w których uczestniczyła, jednostki, którymi dowodziła. A więc jest to źródło, które nie tylko jest ciekawe do wykorzystania dla pogłębienia biografii samego autora wspomnienia, ale przede wszystkim dla epoki, w której żył i w której służył i w której pracował.
Co sprawiło, że Raszewski zdecydował się w czasie zaborów wstąpić do armii pruskiej?
Mamy z tym pewien problem, bo oczywiście brakuje nam źródeł często do motywacji takich postaci jak Raszewski, a było ich zdecydowanie niewielu, którzy robili karierę, no bo można powiedzieć, że on zrobił pewnego rodzaju karierę w armii pruskiej. Ja rozważam to w tym wstępie biograficznym krótko, no ale też i trudno rozważać to szerzej, już mówię, brakuje nam po prostu źródeł tej motywacji. I wydaje mi się, że największym argumentem, który przemawia za zrozumieniem, dlaczego podjął taką, a nie inną ścieżkę życiową, jest chyba to, że jego przodkowie po prostu byli wojskowymi. To od strony ojca, czy też po mieczu, który sam był też rotmistrzem w armii pruskiej, ale też i po matce, która wywodziła się z rodu generała Kazimierza Turny, generała Armii Księstwa Warszawskiego, a więc ta tradycja wojskowa była poważna, głęboka w rodzinie i wydaje mi się, że po prostu to zadecydowało, no bo też trudno szukać innych poważniejszych argumentów. Na pewno nie był to argument, nazwijmy to majątkowy, gdyż rodzina Raszewskich w XIX wieku miała już ugruntowaną pozycję majątkową i ugruntowaną pozycję wśród ziemiaństwa wielkopolskiego, a więc nie narzekała jakby na swój status społeczny. Trudno też do końca wierzyć zapewnieniom Raszewskiego, że on od zawsze chciał iść do służby wojskowej, żeby nauczyć się rzemiosła wojskowego i potem oddać te swoje usługi Polsce, która miała powstać. No, to jest oczywiście jakaś forma antycypowania z jego strony, ale trudno w nią wierzyć w sytuacji, gdy on do wojska wstępował w roku 1885, mając tam 21 lat, że wierzył, że Polska w jakiejś rozsądnej perspektywie za jego życia powstanie, bo wówczas, w tamtym czasie trudno było w to tak naprawdę wierzyć i <laughs> myślę, że nawet sam Józef Piłsudski miałby poważny problem, żeby w tamtym czasie jednoznacznie stwierdzić, że za 30 lat będzie komendantem legionów, czy też będzie walczył o wolną Polskę. A więc stawiam tutaj na pierwszym miejscu tradycję po prostu rodzinną.
A jak rodzina zareagowała na to, że wstąpił do armii pruskiej?
To też jakby mamy mało przekazów na ten temat. On tylko zanotował we swoich wspomnieniach, że jego ojciec był przeciwny. To jest ciekawe, ojciec, który był oficerem armii pruskiej. No być może ojciec po prostu własne doświadczenia miał z czasów służby w armii zaborczej, no i wiedział po prostu, na co syn się pisze. Ale tak naprawdę to trudno nam powiedzieć, czy aż te protesty były aż tak poważne, jak zareagowali dalsi członkowie dalszej rodziny od strony matki. Trudno nam powiedzieć coś na ten temat.
To jak przebiegała kariera zawodowego żołnierza Kazimierza Raszewskiego w armii cesarza Wilhelma?
No, przebiegała sprawnie i nawet powiedziałbym dość bezproblemowo, co oczywiście wskazuje nam na to, że po prostu Raszewski się w wojsku pruskim odnalazł. A to jest z kolei wniosek, który pozwala nam przypuszczać, że poddał się w jakiś sposób, no, takiej borusyzacji, jak to określano, czyli po prostu przyjął pewne obyczaje, które w armii pruskiej obowiązywały. Na pewno nie afiszował się z polskością, bo to by mu w karierze nie pomogło, wręcz przeciwnie, to by jego karierę zablokowało. I są pewne przesłanki, które wskazują na to, że no choćby nawet udawał albo być może świadomie się maskował, że ma problem ze znajomością nawet języka polskiego. No, są pewne przekazy, które wyszły potem dopiero po roku 1920 już w wolnej Polsce, które wskazywały na to, że ukrywał tak naprawdę swoją polskość i wydaje się, że była jedyna tak naprawdę ścieżka do tego, żeby tę karierę zrobić. A żeby tylko wskazać na pewne koleje, szczeble jego kariery, no to zaczął służbę i kontynuował ją tak naprawdę do roku 1918 w kawalerii pruskiej, najpierw w 6. Pułku Huzarów na Dolnym Śląsku, potem kontynuował ją w drugim Pułku Huzarów, także na Dolnym Śląsku. W 1913 roku awansował na majora i zastępcę dowódcy 16. Pułku Huzarów już holsztyńskich, a więc z Dolnego Śląska, gdzie spędził prawie 20 lat w służbie wojskowej, trafił do Holsztyna i z tym pułkiem wyszedł na wojnę w 1914 roku jako zastępca dowódcy pułku.
I gdzie rzucił go pierwszowojenny los?
No można powiedzieć, że dość charakterystycznie jak dla armii pruskiej czy też armii niemieckiej w czasie I wojny światowej, na przemian front zachodni z frontem wschodnim i z powrotem front zachodni. Bo do 1914 roku, do końca był to front zachodni, 4. Dywizja Kawalerii, walki nad Marną, potem walki odwrotowe, potem front wschodni to tak naprawdę do końca 1917 roku i w początku 1918 roku powrót na front zachodni, tylko że w tamtym czasie, jak już wrócił na front zachodni, awansował na podpułkownika i tak naprawdę to był koniec ery kawalerii w armii, definitywny koniec kawalerii w armii niemieckiej. Raszewski tak naprawdę kawalerzystą został spieszonym i przeszedł do służby w piechocie. Ostatnie jego przydziały to było dowodzenie brygadą rezerwową Landwery i pułkiem piechoty Landwery.
Na okładce książki Kazimierz Raszewski występuje w mundurze wielkopolskim. Zgłosił się, jak piszesz, do służby w siłach zbrojnych polskich w byłym zaborze pruskim. Jak wyglądały jego relacje z dowódcą?
No, nie były to na pewno dobre relacje. To znaczy, oczywiście głównie tutaj opieramy się na wspomnieniach jednego i drugiego pana, więc oczywiście mówiąc o dowódcy sił zbrojnych dawnej dzielnicy pruskiej, czyli generale Józefie Dowbor-Muśnickim, który wywodził się z armii rosyjskiej. Raszewski wywodził się z armii pruskiej, z armii niemieckiej, a więc to już samo w sobie miało na pewno jakiś zaczyn do konfliktu. To są te różnice obyczajowe, różnice tradycji, zrozumienia tak naprawdę idei służby wojskowej. One się bardzo różniły w armii pruskiej i w armii niemieckiej. No, kolejnym polem konfliktu było na pewno poparcie polityczne, którego Raszewski doświadczał ze strony członków Komitetu Naczelnej Rady Ludowej w Poznaniu, a więc jako ziemianin, jako poznaniak, jako wielkopolanin miał silne poparcie miejscowego establishmentu wywodzącego się z ziemiaństwa, tak jak on sam.
co na pewno też stawiało go tutaj od razu w innej pozycji niż Dowbora Muśnickiego. A więc ich relacje były trudne, skomplikowane i doprowadziły tak naprawdę do konfliktu.
Wspomniałeś o zachowaniu. Czy były jakieś elementy pruskiego drylu, którymi Raszewski wyróżniał się w Wojsku Polskim?
Trudno nam się czegoś takiego doszukać, tak? To znaczy też <laughs> nie mamy za bardzo relacji jego podkomendnych, którzy mogliby powiedzieć, czy on taki dryl pruski stosował. Więc no, odpowiedź na twoje pytanie musi pozostać jednak ze znakiem zapytania, bo to jest kwestia dalszych badań. Należy pamiętać, że ja napisałem tylko i wyłącznie szkic biograficzny, który jest zebraniem takich wiadomości, albo takich, które już zostały opublikowane, albo takich źródłowych, które są najłatwiej dostępne. Żeby <laughs> odpowiedzieć na takie pytanie, to trzeba byłoby drążyć dalej, prowadzić dalsze kwerendy, no i poszukać kogoś, kto potencjalnie zostawił relację na temat dowodzenia Raszewskiego.
Raszewski został dowódcą III Pułku Ułanów Wielkopolskich, późniejszego 17 Pułku Ułanów. Zainteresowanych szlakiem bojowym jednostki zachęcam do odsłuchania odcinka pod tytułem Jaśniepański i Ziemiański, jaki był 17 Pułk Ułański, który znajdziecie na Spotify i YouTube. Dlaczego Raszewski tak szybko awansował?
Raszewski przyszedł do Wojska Wielkopolskiego w stopniu podpułkownika armii niemieckiej. To już samo w sobie było pewnego rodzaju legitymacją jego fachowości. Tak jak żeśmy mówili tutaj wcześniej, Polacy po prostu nie awansowali do wysokich szarż w armii niemieckiej. Zresztą on był jednym z trzech oficerów Wojska Polskiego wywodzących się z armii niemieckiej z najwyższymi stopniami. Obok niego był jeszcze podpułkownik Grudzielski i major Unrug, Antoni Unrug. A więc to jest jedna rzecz. A druga rzecz to jest to, o czym mówiliśmy wcześniej, poparcie polityczne, tak? Czyli poparcie ziemian, którzy zajmowali ważną pozycję w tym quasi-rządzie wielkopolskim po powstaniu wielkopolskim i w czasie walki wielkopolskiej o niepodległość z Niemcami.
A co miał wspólnego Raszewski z monarchistami?
<laughs> No myślę, że to były jego prawdziwe poglądy polityczne. To znaczy on po prostu był człowiekiem, który nie wierzył w demokrację. Zresztą nie był jedyny wówczas w tamtym czasie. Pamiętajmy, że to są ludzie, którzy się rodzili, a tak jak on, głęboko w XIX wieku. Tak? On był rocznik 1864, był starszy od Piłsudskiego jeszcze o 3 lata. A więc to był człowiek, który się głęboko tkwił jeszcze w XIX wieku. Myślę, że on po prostu naturalnym dla niego środowiskiem politycznym była monarchia. Był system, który znał, w którym on był w elicie i chciał, żeby on został po prostu utrzymany.
To a propos Piłsudskiego, co myślał o Raszewskim? Jak oceniał jego zdolności dowódcze na przykład w wojnie polsko-bolszewickiej?
No, jeśli byśmy mieli oceniać relacje Raszewskiego i Piłsudskiego, to trzeba powiedzieć, że one nie są jednoznaczne ani proste, tak? Ich znajomość rozpoczęła się w XIX roku od tego, że Raszewski był w konflikcie z Dowborem Muśnickim, a Dowbor Muśnicki, można powiedzieć, że był mocno zdystansowany i to i vice versa wobec Piłsudskiego. A więc Raszewski stał się naturalnym sojusznikiem Piłsudskiego, no, mówiąc krótko, w dziele podkopywania pozycji Dowbora Muśnickiego. A więc to jest jakby jedna rzecz. Druga rzecz, że Piłsudski jako pragmatyk w czasie wojny dostrzegł w Raszewskim cechy oficera, dowódcy, administratora, które można ze skutkiem i ku publicznemu dobru wykorzystać na wojnie, no, dla Rzeczpospolitej, mówiąc krótko. A więc wykorzystał jego możliwości, mianował go dowódcą Okręgu Generalnego Pomorze, potem dowódcą 6. Dywizji Piechoty, wreszcie dowódcą II Armii w końcu czerwca 1920 roku. I zdjął go ze stanowiska dowódcy armii po nieudanej operacji pod Brodami i Beresteczkiem, kiedy nie udało się zatrzymać armii konnej Budionnego, ale mianował go z kolei dowódcą Okręgu Generalnego Poznań, któremu podporządkował Okręg Generalny Pomorze w okresie największego zagrożenia państwa, czyli Bitwy Warszawskiej, no i być możliwego przedarcia się bolszewików za Wisłę i dotarcia też do zachodnich rubieży Rzeczpospolitej, gdzie Raszewski z kolei też jako bardziej administrator, organizator niż dowódca operacyjny oddał świetne usługi. I dlatego Piłsudski wydaje się, że w swoich opiniach o generałach Wojska Polskiego potraktował Raszewskiego miarodajnie, obiektywnie i jednak z pewnym respektem, którego wielu innym generałom, jak wiemy, nie okazał po prostu w tych opiniach.
Czy Raszewski poparł Piłsudskiego po zamachu majowym, czy też był zwolennikiem strony rządowej?
Raszewski politycznie się różnił z Piłsudskim. To, o czym mówiłem przed chwilą, to jest pragmatyzm marszałka, który dostrzegał w Raszewskim talenty, które mógł wykorzystać w konkretnym momencie. Ale gdy nastał okres pokoju, ich drogi polityczne rozeszły się. Choć Raszewski nigdy nie był ani do końca endekiem, choć spróbował flirtować z tym środowiskiem, zawsze mu bliżej było do monarchistów, ale pracę z monarchistami, czy też w organizacjach monarchistycznych rozpoczął dopiero po zakończeniu służby wojskowej w 1925 roku. A więc z Piłsudskim i ze środowiskiem socjalistycznym nie miał tak naprawdę nic wspólnego. No bo cóż ziemianina z Wielkopolski może łączyć ze środowiskiem wywodzącym się z Polskiej Partii Socjalistycznej, no, które wówczas stanowiło mimo wszystko cały czas zaplecze polityczne dla Piłsudskiego i Piłsudczyków. Nic ich nie łączyło i nic ich nie mogło łączyć, a więc Raszewski nie mógł poprzeć Piłsudskiego w czasie jakichkolwiek prób zamachu stanu, a to nawet wręcz przeciwnie, wydaje się, że to Raszewski był jednym z tych oficerów, który po pierwsze chciał reagować w sposób efektywny na zamach majowy i organizować odsiecz dla rządu, a może nawet organizować wojsko odrębne, żeby bronić dzielnicy wielkopolskiej przed zamachowcami.
Raszewski był prezesem Związku Powstańców Wielkopolskich i cieszył się, jak mniemam, do pewnego momentu powszechnym szacunkiem. Dlaczego jego wspomnienia opublikowane w 1938 roku wzbudziły kontrowersje?
Trzeba pamiętać o tym, że Raszewski był przez dłuższy czas, życiorys Raszewskiego był mało znany szerszemu gronu odbiorców w Polsce, w Wielkopolsce, a więc pisząc swój życiorys, no bo wspomnienia to jest tak naprawdę życiorys, przecież to jest trochę taka autobiografia. Pisząc ten swój życiorys i to jeszcze w pewien konkretny sposób, przedstawiając, naświetlając fakty, Raszewski no w gruncie rzeczy obnażył pewne swoje sympatie, co do których pewnie wielu by go nawet nie podejrzewało. Te sympatie to pisanie z dużym sentymentem o armii pruskiej, przede wszystkim o 16. Pułku Huzarów, opisywanie ze szczegółami walk pierwszowojennych, wychwalanie żołnierza, którym dowodził, oficerów, którzy byli jego współpracownikami, jego podkomendnymi, w pewien sposób jednoznacznie pozytywny, no, wzbudziło co najmniej zdumienie wśród polskich czytelników i zostało po prostu odebrane w sposób jednoznacznie, raczej jednoznacznie negatywny. No, mówię raczej jednoznacznie negatywny, gdyż na ileś recenzji, które się ukazały, to trzeba powiedzieć, że w ogóle książka wzbudziła ogromną falę opinii przelanych na papier w postaci recenzji prasowych, co najmniej kilka, a być może jest ich więcej, bo należałoby pogłębić kwerendę, się ukazało i <laughs> oprócz jednej wydanej w dzienniku mniejszości niemieckiej w Poznaniu, wszystkie pozostałe były zasadniczo negatywne. Były zasadniczo negatywne, co oznaczało, że po prostu źle odebrano. Środowisko kombatanckie w ogóle odebrało to jako policzek. Ale zwykli odbiorcy, którzy być może nie byli związani aż tak emocjonalnie z Powstaniem Wielkopolskim, z dzielnicą wielkopolską, też zauważali zbyt wielką sympatię pana generała broni Wojska Polskiego w stanie spoczynku wobec armii zaborczej. No i to spowodowało tak poważne reperkusje dla niego.
W których miejscach jego wspomnienia budzą wątpliwości?
No, przede wszystkim budzą wątpliwości, tak jak powiedziałem, w opisach obszernych służby w armii pruskiej, a więc to całkiem spory fragment pamiętników, tak? No bo myślę, że ponad połowa pamiętników dotyczy wspomnień z armii pruskiej i one są napisane no, z dużym poczuciem sentymentu.
Dlaczego wspomnienia Raszewskiego kończą się na roku 1920? Zostały opublikowane na rok przed II wojną światową.
No, na to pytanie to mógłby odpowiedzieć nam tylko autor tych wspomnień, bo on jakby nie raczył tego zaznaczyć jednoznacznie, dlaczego przerywa na końcu wojny polsko-bolszewickiej. Mi nawet trudno się domyślać. No być może miał coś napisane, może chciał coś kontynuować, ale miał tego za mało albo uznał, że to nie jest już istotne. Trudno odpowiedzieć na to pytanie.
Jaki był los Raszewskiego w czasie II wojny światowej i tego żołnierza, który wychwalał swój pruski epizod?
Ja bym nawet nie nazwał tego epizodem, bo on ostatecznie w armii pruskiej spędził, policzymy, od 1885 do końca 1918 roku. To trudno nazwać ponad 30 lat służby epizodem, tak? To był całkiem spory fragment jego życia. To też zresztą jakby pokazuje, że on więcej był w mundurze pruskim niż w mundurze polskim. Jeśli przyjmiemy, że do Wojska Wielkopolskiego wstąpił w lutym 1919 roku, a służbę zakończył w maju 1925 roku, a więc mamy zaledwie, przepraszam, ile? 6 lat? 6 lat do ponad 30 lat. Więc trudno to nazwać epizodem. Ale jeśli chodzi o Niemców, Niemcy, to jest ciekawe, sami traktowali Raszewskiego jak potencjalnego kandydata do zniemczenia, tak? Czy też zniemczonego Polaka. Świadczy o tym choćby nawet to, że niemiecki Front Pracy, czy też organizacja zajmująca się, zrzeszająca pracowników niemieckich, Deutsche Arbeitsfront, która gromadziła także w swoim dziale badawczym informacje o znanych Niemcach, także poza granicami Niemiec, założyła odpowiednią fiszkę dla samego Raszewskiego. W tej fiszce oczywiście niewiele się znalazło, gdyż znalazł się tam tylko streszczenie jednej z recenzji jego wspomnień, ale gdzie jednoznacznie wyszczególniono, że Raszewski sentymentem i pozytywnie wyrażał się o armii pruskiej, a więc wskazywali na niego jako potencjalnego kandydata do tego, żeby do narodu niemieckiego z powrotem wrócił. Za to generał już po rozpoczęciu okupacji w 1939 roku, jasnym jest oczywiście, że jako emerytowany Generał broni nie wziął udziału w kampanii polskiej w sposób aktywny, gdyż po prostu był na to za stary i zbyt schorowany. Raszewski otrzymał propozycję podpisania listy narodowościowej niemieckiej i tej propozycji nie przyjął. A więc postawił się Niemcom i uznał, że nie chce mieć generalnie z nimi nic wspólnego i z okupantem współpracować nie będzie w żaden sposób. No i zachował się godnie, za co spotkała go kara, gdyż został aresztowany i osadzony w Forcie VII w areszcie w więzieniu Gestapo w Poznaniu.
A jak zachowały się jego dzieci? Czy identyfikowały się z polskością?
No tak, jego dzieci, on miał dwójkę dzieci. Córka zmarła jeszcze w czasie wojny i trudno powiedzieć o niej cokolwiek bliżej, za to syn. No, jeśli chodzi o syna Lamberta Raszewskiego, no to właśnie to jest ciekawy przykład, bo to jest raczej przykład człowieka, który się nie identyfikował z polskością, identyfikował się z narodem niemieckim i z tym kulturą niemiecką, w której dorastał i żył do tak naprawdę 1920 roku. Syn razem z ojcem służyli w tym samym pułku w czasie I wojny światowej. Lambert Raszewski był podporucznikiem w 16 Pułku Huzarów, którym jego ojciec dowodził. Ale w 1919 roku, gdy ojciec przyjechał do Polski, złożył dymisję z armii niemieckiej, syn pozostał. Pozostał i służył jeszcze przez ponad rok czasu w siłach zbrojnych Republiki Niemieckiej, już Republiki Niemieckiej, tak, czy później w Reichswehrze. Dopiero w 1920 roku przyjechał do Polski. Niestety jego losy są mało znane, gdyż brakuje nam po prostu źródeł. Na pewno za to istnieją przesłanki, które wskazują, że Lambert Raszewski był człowiekiem zgermanizowanym i był człowiekiem, który bardziej się identyfikował z Niemcami niż z Polską.
Zapraszamy do lektury wspomnień generała Kazimierza Raszewskiego. A co teraz piszesz? Biografia wojskowego czy inna książka?
Obecnie to od biografistyki trochę odpoczywam. Tak. Obecnie raczej jestem w kampania polska i co ciekawe stroną niemiecką przede wszystkim się zajmuję.
Chętnie przeczytam. Zapraszamy do lektury wspomnień generała Kazimierza Raszewskiego w opracowaniu dr Ewy Dulnej-Rak i naszego gościa, a był nim dzisiaj doktor habilitowany Daniel Koreś z Oddziałowego Biura Badań Historycznych IPN we Wrocławiu, autor szkicu biograficznego do wspomnianej publikacji. Dziękuję za rozmowę.
Dziękuję bardzo za rozmowę.
Polecamy także broszury Józef Szostak-Filip i Konstanty Plisowski napisane przez naszego gościa. Możecie je pobrać ze strony IPN. Dziękuję za uwagę i do usłyszenia. To był Ekspres Czytelniczy IPN.